No, trochę mnie nie było, ale powiem wam, będzie bez wstępu i na pełnym spontanie, bo właśnie połapaliśmy się, że nie zdążyliśmy zrobić najważniejszej rzeczy. Krótkiego wideo o ID5. Dzięki uprzejmości jednego z dealerów Volkswagena, a nie, to jest mój film, więc mogę sobie pozwolić na placement, to dzięki uprzejmości Volkswagen Chylińscy przy ulicy Modlińskiej w Warszawie, no mam okazję pojeździć kolejnym już modelem elektrycznym pod marką Volkswagena. I powiem wam tak, no jestem zdziwiony ID5, przede wszystkim dlatego, że doświadczenia z ID4 miałem fatalne. W sensie, to po prostu mi się ten samochód nie podobał. Żeby było zabawnie, oczywiście kupiłem ten samochód, bo to był taki moment, kiedy już dojrzałem do tego, żeby mieć nowego elektryka i żeby niebieskiego Mercedesa zamienić na coś większego, ale wtedy nie było tak naprawdę dla mnie oferty, więc zamówiłem sobie GTX-a, czyli wersję ID4 w takiej dobrze wyposażonej wersji, dobrze jeżdżącej. I powiem wam, że to było bardzo ciekawe doświadczenie, dlatego że po roku oczekiwania na GTX-a machnąłem ręką i dzięki uprzejmości BMW Polska dzisiaj jeżdżę iX-em, BMW X. Natomiast dostałem ID5 do szybkiej przejażdżki. Powiem wam, ja jeżdżę tym samochodem już 3 dni i jazda nim podoba mi się do tego stopnia, że nie mam <laughs> czasu kręcić wideo. W sensie tyle się dzieje i tyle jednocześnie czerpię radości z jazdy tym samochodem, że dopiero teraz jak go oddaję, a mamy raptem parę kilometrów do przejechania, połapałem się, że obiecałem wideo. To wideo nie będzie opowiadało o koniach mechanicznych, nie będzie opowiadało o zasięgach, o szybkości ładowania. Wiecie dlaczego? Dlatego, że w ten sposób użytkownicy samochodów elektrycznych dają się wpędzać w chore myślenie kierowców sadzomiotów. Oni wtedy ci od sadzomiotów opowiadają, że ich samochód na przykład ładuje się szybciej, bo tankowanie im zajmuje tylko tam, nie wiem, 5 czy 10 minut. Albo ich Skoda zawsze dojedzie tam ze Szczecina do, nie wiem, Bieszczady i z powrotem na jednym tankowaniu. Albo na przykład opowiadają o tym, że robią, nie wiem, 2000 km w jednym strzale. Powiem wam tak. Wpędzanie się w porównanie pomiędzy samochodem spalinowym a samochodem elektrycznym jest kompletnym niezrozumieniem, czym jest samochód elektryczny. Samochód elektryczny jest tak naprawdę krokiem do przodu i absolutnie rację mają ci, którzy mówią, że to jest trochę tak jak odejście od koni, a od transportu konnego i przejście na rzecz samochodów spalinowych. Dlatego, że zmienia się w ogóle filozofia, po co, do czego wam służy samochód, zmienia się wam wasza przyjemność. Tak, ten dźwięk, który słyszycie, to takie kliknięcie, to że już przestałem jechać 50 km na godzinę i to jest główne ryzyko w samochodzie elektrycznym. Jakie? Że za szybko stracicie prawo jazdy, dlatego że tutaj ruszacie, a ja już w takich sytuacjach, kiedy kręcę wideo albo kiedy w Warszawie chcę mieć pewność, że nie stracę tego prawa jazdy, to już nauczyłem się jeździć w taki sposób, żebym widział, że ktoś mnie wyprzedza, tak? No teraz mam 10 powyżej ograniczenia prędkości na Modlińskiej i jak widzicie w bocznej mojej szybie wyprzedza mnie już chyba czwarty samochód, a za chwilę wyprzedzi mnie biały autobus. Porównywanie parametrów pod tytułem konie mechaniczne, pod tytułem zasięg czy szybkość ładowania ma znaczenie przy samochodach elektrycznych moim zdaniem drugorzędne. Wiecie, co jest ważne przy samochodzie elektrycznym? To, że spędzicie w nim ładnych parę tysięcy godzin. To, że jeżeli, no proszę bardzo, jest ograniczenie tutaj do 60, ja mam 70, po prostu samochód z napisem Sindbad wierzący na pokładzie pewnie z 80 osób po prostu <laughs> śmignął. Zobaczcie, co się dzieje za moją szybą. Ja cały czas jadę 10 powyżej maksymalnej dopuszczalnej prędkości, jestem w Warszawie, tak? I powiem wam, że przejście z samochodu spalinowego na rzecz samochodu elektrycznego dopiero uzmysławia wam, że kupujecie samochód, z którym spędzicie w swoim życiu ładnych parę tysięcy godzin, dlatego to, czy on ma 50 koni więcej, czy mniej, to być może miało znaczenie w spaliniaku, gdzie zawsze tych koni było za mało. Tutaj tych koni jest tyle, że każdy z tych samochodów, które mnie wyprzedzały, jestem w stanie dogonić, wyprzedzić jeszcze przed następnymi światłami. Jeśli macie tak wielką przewagę techniki, jeśli macie, umówmy się, no po prostu macie przewagę kopyta, wiecie, co zaczyna się dla was różnić? Systemy, które macie w środku, czyli systemy bezpieczeństwa, systemy związane z nagłośnieniem, systemy związane z tym, co i jak samochód wam podaje. I powiem wam, że to jest po prostu nieprawdopodobny krok do przodu, chociaż wydaje się, że od ID4, ID5 różni się tylko i wyłącznie tylnią owiewką klapy. Bo jak się ostatnio przyjrzałem, to no, moim zdaniem szyba tylnia jest dokładnie jedna i ta sama, w związku z tym Volkswagen robi nas wszystkich trochę w konia. Ale jedną rzecz odrobili, pewnie popatrzyli na sukcesy sprzedażowe Skody Enyaq i powiem wam, że nareszcie mam tak, ekran wysokiej rozdzielczości, kamera nadal cofania jest beznadziejna i nie ma do przodu kamery, czyli nie widzicie tego, co się dzieje do przodu. Bardzo dobry dach szklany i nawet nie wiem, czy on nie jest większy od BMW iX. W BMW iX on był odkryciem i że on jest taki tam ciekłokrystaliczny, że mogę go jednym przyciskiem przyciemnić. Tu jest zwykła mechaniczna roleta, ale powiem wam, że z punktu widzenia kierowcy to w BMW iX okno dachowe albo szklany dach jest dla pasażerów, dlatego że zdejmę czapkę, żeby było łatwiej pokazywać. To jest mniej więcej tak, że jak siedzicie w iX-ie wyprostowani, to tylnia szyba, znaczy okno dachowe jest gdzieś tutaj. W związku z tym ja go nigdy nie widzę. Siedząc za kierownicą w ogóle nie pamiętam o tym, że mam ten szklany dach. Natomiast w ID5 macie tak, że tą szybę po prostu widzę. Nie muszę się nawet specjalnie rozglądać. Ja po prostu kątem oka, mój kąt widzenia gdzieś się kończy tutaj, tak? To oznacza, że po prostu doświadczam tej szyby. Ona rzeczywiście coś mi doświetla w ciągu dnia. W iX-ie to jest chyba trochę bardziej cofnięte do tyłu i takie mam wrażenie, że Volkswagen w ID5 rozwiązał to inaczej.
W ID.5 mam wrażenie, że mam do czynienia z bardzo rączym, poręcznym samochodem. To jest pewnie kwestia twardości zawieszenia. W BMW jest ono znacznie bardziej komfortowe. Tutaj jest ono twardsze, szybciej reagujące, gorzej zachowujące się na nierównościach poprzecznych. No, torowiska nie są ulubionym środowiskiem dla ID.5. Ale powiem Wam, dałem ten samochód do pojeżdżenia mojej żonie. Moja żona ma spory przegląd samochodów elektrycznych. Właściwie wszystko, o czym jeździmy, no to czasem zdarza się, że nie wiem, jedziemy do miasta i losujemy, kto dzisiaj pije piwo, a kto wraca, ponieważ mamy mniej więcej 50-50 prawdopodobieństwo wygrania, w związku z tym czasem ona jeździ i ona po wsiądnięciu do tego samochodu powiedziała co? Że ID.5 podoba się kobiecie bardziej niż BMW iX. Bo ona mówi tak, przede wszystkim ja ten samochód czuję, ja wiem, gdzie on się zaczyna i gdzie się kończy, ale mówi coś, czego ty pewnie jako gadżeciarz nie zauważasz, to to, że w iX masz piękne ekrany, masz jeden wspólny albo dwa ekrany w jednej obudowie i masz wysokiej rozdzielczości head-up display. Natomiast z punktu widzenia kobiety, która czasem, tak jak ostatnio, po prostu wbiła adres, żeby pojechać, a head-up w ID.5 jest inny, wcale nie gorszy niż w iX-ie, dlatego że na przykład elementy sztucznej rzeczywistości, czyli to takie animacje, które się przesuwają przed oczami, one są rzeczywiście na head-upie, no są po prostu tutaj. No, natomiast w BMC z jakiegoś powodu jest tu i ja mam nadzieję, że BMW prędzej czy później przeniesie te elementy wirtualnej rzeczywistości z ekranu, na który jednak człowiek zwykle rzadko zerka, na rzecz head-upa. Oczywiście Volkswagen co mógł, to spieprzył za pomocą piano. Black Piano to jest tworzywo, za które moim zdaniem osoba, która projektuje takie rzeczy, powinna dostać dyżur w jakiejś lokalnej myjni i powinna myć to Black Piano przez 2 miesiące. Po 2 miesiącach zrozumiałaby taka osoba, dlaczego tego tworzywa w samochodach używać nie wolno. Znaczy ono oczywiście jest pewnie tanie w produkcji i daje jakieś poczucie pseudoelegancji, natomiast na samochodzie, do którego wsiadacie po 2 dniach na piano, albo widzicie własne paluchy i tego się nie da uniknąć, no bo nie ma takich paluchów, które by nie zostawiały śladów, albo zaczynacie kombinować dlaczego albo ile będą kosztowały folie ochronne takie, które są oleofobowe, tak? Czyli nie przyjmujące tłuszczu z rąk. No, nasze ręce się jednak non-stop pocą, tego nie unikniecie. No albo też trzeba to po prostu ciągle przecierać. No, ja jako fotograf mam uczulenie na przecieranie, tak, bo z jednej strony wiadomo, obiektyw powinien być czysty, ale z drugiej strony każdy fotograf wie, że przecieranie tego obiektywu no, nie działa na niego dobrze i dokładnie tak samo jest z tym cholernym wnętrzem, w którym Piano Black zaczyna się na boczkach od drzwi, przez mały zegar, po duży zegar, po konsolę centralną. No to po prostu Volkswagen, powiem wam, zrobił tutaj absolutnie porażkę. Patrząc w ogóle na